Dzień dobry. Czy ktoś może mi napisać, o co dokładnie chodzi w sieci pięć G? Czy faktycznie jest bardzo niebezpieczna, czy dla wszystkich <clears throat> jest niebezpieczna, jak się przed nią ewentualnie obronić? Komentarze. Jest pan Marcin Bedi. Nie jest niebezpieczna. W maliny nas wpuszczają. <clears throat> Pani Maria, fizyk.
W dzisiejszym odcinku mam zamiar wytłumaczyć Ci, co to są pola elektromagnetyczne oraz zagłębię się w mechanizmy stojące za pewnymi częstotliwościami, takimi jak promieniowanie pochodzące z telefonów komórkowych lub Twojego routera Wi-Fi, które może wpływać na prawidłowe funkcjonowanie Twoich komórek.
I tu można się dowiedzieć, że smartfony, komórki
Może gdzieś już słyszałeś, że telefony komórkowe mogą powodować raka albo bezpłodność.
i z mikrofali.
Istnieje mnóstwo badań naukowych pokazujących korelacje, potencjalne związki przyczynowo-skutkowe
No i właśnie <clears throat> jest też pan, który twierdzi, że zależy jak działa. W tej chwili obecnie pięć G działa na tych samych częstotliwościach cztery, trzy, dwa G do trzech gigaherców. Docelowo ma być uruchamiane na dużo wyższych częstotliwościach, dwadzieścia sześć czterdzieści gigaherców. I te częstotliwości są już bardziej niebezpieczne. No o wiele, o wiele bardziej niebezpieczne. Także, że ludzie mają tego świadomość, nawet ci, że, że, że jest niebezpieczne, tylko że póki sami się nie sparzą, że tak powiem, sami się nie upośledzą, nie, nie będą mieli rozstroju zdrowotnego z tym związanego, no to, to będą.